Cześć, z tej strony Aslani, kolejny odcinek z gry Arthur and the Invisibles. No i w ostatnim odcinku sobie odblokowałem przejście prowadzące do Nekropolis. Znaczy to jeszcze nie będzie Nekropolis, bo jeszcze będzie pewna lokacja dosyć e, znana z filmu. O, i przez nią przejdziemy, ale tutaj widzę, że będzie walka. Widać wszędzie kraty.
Did you see that? There are henchmen's gates everywhere.
Yes, I see a lot of gates and locks, but not a single henchman.
They can't be far away. Watch out!
We all have to make it to the other side of the gates.
Dobra, na razie żadne sługusy nam nie wyszły, więc jedyne co możemy zrobić, to wspiąć się Arturem do góry. I spodziewam się, że <laughs> jak Artur będzie u góry, no to zacznie się atak jakiś.
Arthur!
No właśnie.
Look out! Oh no, it's back! What is it?
A praying mantis! It's huge!
Mamy tutaj modliszkę. Teraz tak, muszę bezpiecznie obok niej przejść. Ej, co się stało? Spadłem. Nie wiem, którędy mam przejść. Tam. Dobra, zobaczmy tutaj. Dobra, tutaj wydaje się bezpiecznie. Czy ja jestem po drugiej stronie? Nie, zaraz, tam była jakaś woda. Czyli zupełnie w inne miejsce mam e, spaść. Ale myślę, że dobry pomysł.
Arthur! Look out! Oh no, it's back!
Dobrym było pomysłem pójść na samą górę.
Praying mantis! It's huge!
Dobra. I teraz... Ej, uważaj. A... Chyba źle to zrobiłem, ale... Zaraz, czy tam mogę... Tam nic nie mogę zrobić. Co mogę zrobić tutaj? Też nic. Dobra, czyli tam muszę przeskoczyć na drugą stronę. Złapać się po przeciwnej stronie. Ej, ej, ej. Się wkurza mnie ta kamera, że się zmienia. Dobra, nie starczy mi wytrzymałości, już widzę. Bo nie było szans. O, jeszcze żyję, ale nie ma szans. Dobra, ale już widzę, co mam tu zrobić.
Trzeba to zrobić szybko i wiedzieć, w którą stronę iść. I tyle.
Arthur! Look out!
Oh no, it's back!
What is it?
A praying mantis! It's huge!
Dobra. Ej, co się stało? Czemu spadłem? No uderz, uderz szybko, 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 szybko. Dobra. Zmień się kamero. Teraz na drugą stronę. No właśnie, teraz spaść tutaj na dół trzeba. Ej, co to było? Nie wiem, czy zdążę. Marnie to widzę.
Arthur, the henchmen are coming! They're everywhere!
Dobra, udało się.
Catch them!
I teraz co ja muszę zrobić? O.
Beta, to your left!
Tutaj
Watch it, Selenia! Two henchmen to your left!
potrzeba trzech osób. Czy ja mogę tu wyskoczyć? Nie mogę tu wyskoczyć. Czyli muszę gdzieś iść tutaj. Dobra, wiem, że tam Artur z Selenią walczą. Dobra, tutaj wysunął mi się jakiś most. Nie wiem dokąd.
Catch the princess and her brother and put them in a cage. Lord Darkos will be pleased with us.
Hurry up, Arthur! There are more and more henchmen! We need you!
Dobra, co tu jest? Dobra, widzę, że oni tu walczą, ale... Czy jest jeszcze tutaj coś? Nie. Czyli muszę iść do góry. Dziwne, że ten wielki robak zniknął. Dobra, czyli dostałem się tylko...
Selenia, there's Arthur!
Tylko po to się wspinałem, żeby odblokować tych sługusów.
Just in time! I was starting to think we wouldn't make it.
Okej, czyli zacznijmy walkę z nimi.
We all have to make it to the other side of the gates.
Watch out, Selenia!
O, ależ to mocne jest. Chciałem w sumie spróbować tego na nich, jak to działa. Dobra, nie widzę żadnego z kluczem na razie. Chodźcie tu do mnie. Ej, ale ona jest mocna. Aha, bo to są ci najsłabsi. Dlatego. Dobra, jest z kluczem gość.
Trochę życia mam mało. Więc warto by się wyleczyć trochę chociaż. Poza tym mam klucz.
Stop moving! It won't do you any good anyway.
Dobra, tego też capnę. No i tego może też. Dobra, i odblokujmy ten zamek. Dobra. A jeszcze się trochę wyleczę. Dobra, mamy już tutaj mocniejszych, widzę. Tak, biegają jacyś z czerwonymi oczami. Ja widzę, że tutaj kilku leży już. A słabi są ci z czerwonymi nawet. A dobra, to jest gość z tarczą, więc na niego trzeba uważać. A, mogę dobijać Selenią tym atakiem, okej, bardzo dobrze. Całkiem dobrze. Gdzie jest ten gość z tarczą? Dobra, chyba nie muszę się nim przejmować, bo on i tak tu nie podejdzie. Dobra, ten zamek już mam odblokowany praktycznie, bo nikt tutaj nawet nie chce podejść.
We did it again! There were a lot of them, but they weren't that tough in the end.
Dobra, jeszcze zabiję tych gości.
Yes, that's true. We've dealt with worse.
Ej, ej, uważaj na tego gościa. Oddawaj tarczę. Dobra. Dobra, i teraz pozostało tylko wyleczyć się do pełna. Tylko Selenia jest ranna trochę. No i idziemy dalej. Nawet nieźle to poszło. O, zaraz, którędy? A. Tutaj na dół. A, muszę się tam wrócić. Po prostu. Coś słyszę, że gdzieś się... Aha, tutaj jest kwiat zapisu, więc sobie zapiszę.
Kurczę, mam obawy, czy zmieszczę się w trzydziestu odcinkach. Dopiero sześćdziesiąt dziewięć procent, więc jeszcze jedna czwarta, jedna trzecia gry przede mną.
Already? Oh.
Come on, a little harder. If we all push together, we'll move it.
That's it! Push again!
Stop! Stop pushing!
Oh, finally. I thought it would never move.
Dobra, udało się.
Of course you did. You were pushing.
No i mamy kolejną umiejętność dla naszej postaci.
That's not true, Selenia. I pushed as hard as I could. So do you think we could take a little break?
Betamesh gets a new skill. The Rune Detector. Betamesh's compass is getting more sophisticated. Now it can detect many more runes. It will help you complete your card collection. Hold the detector button. To change detectors, let go of the button and hold it down again to use the rune detector.
Okej, czyli teraz Betamesz może mm, wykrywać swoim kompasem także runy. Wcześniej tylko te klatki, ale i tak ja tego nie używam. Dobra, co my tu mamy? Tu nic nie mamy. Aha, czyli widzę, że już nie będę mógł wrócić tam. No nie będę mógł. Okej. Tu nic nie ma. A tutaj jeszcze mogę coś zrobić, widzę. A, stamtąd przyszedłem, tak? Tak. A to sobie odblokuję dla czystego spokoju. A, bo to tak działa. Dobra, rozumiem. Czyli muszę to zrzucić e, na płasko. No i zobaczmy, co tu będzie. Co tu będzie. Tutaj na pewno się coś zamknie za mną.
That's awful. Humans are crazy.
It's true. It doesn't look very nice from here.
Does anyone know what that could be?
It's an irrigation system. It transports water.
Water again? We're all gonna drown.
I'm sorry. I didn't know.
You mean you're the one who built that monstrosity?
Well, yes.
Well, let's hope your invention doesn't end up in M's hands, because I can see how he could use it.
Too late.
I wonder what they're going to do with my straws.
The henchmen know that Minimoys can't handle water, and they've just discovered how to bring water wherever they want. And where do you think they'll send the water?
Towards our village. Well, this is terrible.
Where are you going?
I'm going to fix my mistakes.
That boy's crazy.
He's crazy, but he's right. The straws will end up in the Forbidden City for sure, and so will we.
What do you mean, Selenia?
Let's open that gate over there and hide in one of the straws.
Open the gate, but We need keys for that. Will we have to go up against the henchmen again?
Probably. Let's go.
Okej, zupełnie zapomniałem o tej lokacji, która jest całkiem duża. Tutaj istotna rzecz się stanie. Generalnie jest tak, tutaj mamy system nawadniania roślin, który Artur zbudował. O, no i teraz musimy go jakoś chyba zniszczyć. Nie pamiętam, czy było to w filmie. Chyba nie, ale tutaj mamy to pokazane. W ogóle nie wiem, gdzie mam iść. Czy mam tutaj iść, czy nie mam tutaj iść? No raczej nie tutaj. Dobra, poszukajmy czegoś. To jest bardzo duża lokacja. Dobra, na razie to pozbieram. Tam mam drzwi, do których potrzebuję klucz. A czy mogę tam przejść gdzieś na prawo? Hmm. No tu nic nie ma, tak? Czy mogę wejść tutaj do góry? No nie sądzę. Nie, nie mogę. Dobra, czyli mogę tylko nacisnąć ten przycisk, co jest tutaj. Aha. A więc tak to wygląda.
Betamesh, a henchman's coming at you!
I'll create a diversion.
Okej, czyli muszę teraz znaleźć gościa z kluczem. Dobra, widzę go. Tutaj nie muszę walczyć za bardzo ze wszystkimi, bo to jest dość duża lokacja i mam bardzo dużo miejsca. Więc spokojnie sobie mogę
The key, Selenia! You have the key!
niszczyć tylko tych, co mi najbardziej przeszkadzają.
Let's open the lock!
W sumie co daje ten przycisk, to ja nie wiem. Dobra, otwórzmy pierwszy zamek. Betamesz stoi i broni mnie, więc bardzo dobrze. Jeszcze dwa, jeszcze dwa. Ej, gdzie on ucieka?
Dobra, tu widzę jakiegoś z kluczem. O kurczę, to jest ten latający skurczybyk. Dobra, spróbujemy się nim zająć. Ale on widzę, że ucieka. Ej, co to ma być? No chodź tutaj. Co ty, gościu, robisz? Oła.
Everyone with me!
No to będzie mega trudne.
Watch out, Selenia! There's a henchman behind you!
Kurczę, znowu przycisk pomyliłem. Cały czas zapominam, muszę spis- pisać chyba na jakiejś kartce. Zaraz, gdzie jest koleś z kluczem? A, tu jest. Gdzie on jest? Dobra, mam klucz kolejny.
Henchman again! You're incredible!
Dobra, ubiję sobie trochę ich tutaj. Dobra, teraz tymi się zająć trzeba. Dobra, to... Ciekawe, co będzie jako trzeci przeciwnik z kluczem. Gdzie oni tam spadli na dół? Po co oni tam zeszli, to ja nie wiem. Okej, czyli mamy tutaj wielkiego gościa. No to lecimy do niego. O, widzę, że ma tutaj niezłą obstawę.
I'll take care of these henchmen. You take care of those ones over there.
Dobra, gdzie on jest? Tutaj na dole cały czas siedzi, skubany.
I'm hit!
Okej, muszę go to chyba Selenią pobić.
Get the red-haired kid! The one with the multifunction knife!
Dobra, jedną łapę mam unieruchomioną. Teraz drugą. W sumie teraz chyba poszedł, powinien pójść Artur, a nie Betamesz. Betamesz zawsze bije. Z tego co zauważyłem. Ach. Raz jeszcze. A nie, dobra.
Arthur, look behind you!
Dobra, teraz bierzemy klucz. Czy ta kamera musi, może się w końcu zmienić? Może.
The key away from him! Let's run to the lock and open it!
Dobra, i lecimy do zamka. Już olać tych gości. Oni też widzę, że tam biegną, a przynajmniej jeden próbuje tam przypilnować. Dobra, tamten też widzę, że poleciał. O nie, tutaj są moskity. Jak mam to zrobić? Już nie przejdę tędy. Jak mam to zrobić? Chyba mam pomysł jakiś, ale... Nie jestem pewien, ale Betamesz chyba może strzelać w moskita. Eee, chyba nie. Ej, to się odbija od tego moskita. To jak ja mam tam wejść niby? No właśnie. Nie ma szans tam wejść. No chyba, że tutaj jest... Tu coś jest. Próbowałem tutaj wejść na początku, ale się nie udało nic z tym zrobić. No i nadal nic nie mogę tutaj zrobić. Więc o co chodzi? Nie wiem. Może muszę tam, z tamtej strony coś zdziałać.
Watch it, Selenia! Two henchmen to your left!
There are more and more henchmen!
Chyba, że muszę ich wszystkich pokonać po prostu. Tak też może być.
O, chyba muszę ich wszystkich pokonać. Dobra, ten jeden latający już zginął, teraz tego. Chodź tu, Selenia. Dobra, przestał atakować. Dobra, wskakujemy. Dobra, jeszcze ktoś tu został? Chyba nikt. Przynajmniej nikogo już tu nie... Zaraz coś słyszę. Gdzieś jest jakiś gość, który się gdzieś ukrył. A, no jest, biegnie. Nie, zaraz. Nie, to Selenia. To gdzie jest ten, którego słyszę? Czyżby się gdzieś zaciął? A może jest po prostu tutaj na dole? Nie, nikogo tu nie ma. Tutaj też nikogo nie ma. To co ja mam tu zrobić? Nie, nie przejdę tam. Nie ma bata. Tutaj też nic nie ma. Nie ma tu jakiegoś przycisku? Czy czegoś? Co ja tu muszę zrobić? A, zaraz, a tu są te piłki. W ogóle zapomniałem. No to jest prosta sprawa teraz. W ogóle zapomniałem, że piłkami mogę ogłuszać te moskity. No teraz to już jest prosta sprawa. Ale się zamotałem, sorry za to.
Betamesh, cover me. I'm going to open the last lock.
Okej. Tu odblokowałem sobie, ale tam zaraz, jak to jest? To jest droga dalej, czy jak? Hide straf? Co? Bo tam coś wysunęło się, nie wiem. A, tu jest winda, ale nie wiem, czy tamtędy mam iść, czy nie. Zaraz, najpierw zobaczę, co jest tutaj. Teoretycznie oni tutaj stoją, ale...
Did you hear something? Like what? Like a battle.
No, not at all. Let's get back to work.
O nie! Czy już tam nie wrócę? No nie wrócę tam.
Hold on tight.
A, kurczę.
So where are these refugees of yours?
I've hidden them in a mega discreet place.
Stay here.
Huh? Why? Where are you going?
I think I found a way out. But we'll have to go all the way around and probably do a little bit of climbing. I'll go see and I'll come back to get you.
Dobra, i tutaj... O,
Okay, we'll wait for you, but hurry. It's not very comfortable here.
w tej chwili jesteśmy w barze Grzmotołot? Grzmoto... Coś, nie wiem. Nie pamiętam, jakie jest tłumaczenie na to. Na tą nazwę. Ale coś takiego. W każdym razie chcę w tym miejscu zakończyć odcinek. Tak więc dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie. Cześć.